Cześć, z tej strony Kanapowicz. Na początek chciałbym zwrócić uwagę, że nagrywam mikrofonem z prawdziwego zdarzenia, a nie takim ze słuchawek od telefonu jak do tej pory. I mam nadzieję, że poprawi się teraz jakość moich narracji. Dla bardziej wtajemniczonych jest to mikrofon Novox NC1. Wracając do odcinka, jest to czwarty odcinek, a właściwie już szósta gra, o której opowiadam i po raz drugi będę namawiał do gry z dziećmi. I tu uprzedzam wszystkich malkontentów. To nie jest tak, że spędzamy dużo czasu grając w gry. Wręcz przeciwnie, jest to około godziny tygodniowo. A zachęcam do takich wspólnych sesji, ponieważ to uczy współpracy i pozwala jeszcze lepiej poznać siebie nawzajem. Nie przedłużając już, pora na odcinek. Gry wideo bazujące na klockach LEGO pojawiły się już w 1995 roku za sprawą LEGO Fun to Build. Ale od kiedy za przygody żółtych figurek zabrało się studio Traveller's Tales, gry te stały się bardzo widoczne na rynku. Wpłynęło na to kilka czynników i wypracowanych schematów, takich jak na przykład znane IP jak Star Wars, Jurassic Park, DC, Marvel, Harry Potter, Indiana Jones. Duża dawka humoru, przystępnego również dla dzieci.
Much like the upcoming Batman vs.
Prosta rozgrywka, którą każdy szybko załapie i możliwość grania na dwie osoby.
Superman movie. Called I have to admit, I couldn't have done it without a little.
Duża dostępność na wiele platform i niskie wymagania sprzętowe. Pozwoliło to zgromadzić dużą rzeszę fanów.
All paltry titles aside, this game is a shining example of done right.
Osobiście mnie do tych gier nigdy nie ciągnęło. Wydawały mi się zawsze tym samym, tylko ze zmieniającą się tematyką.
New plot,
Właściwie to miałem tylko Lego Batmana 2 na PS3, ale nawet za dużo w to nie pograłem, pomimo że jestem wielkim fanem Gacka.
goes beyond the streets of
Sytuacja jednak zmieniła się przy LEGO City Undercover. Trafiamy tu do świata LEGO bez innych uniwersów i tym razem dało to twórcom większe pole do popisu. Dostajemy tu duży otwarty świat, który wygląda, jakby tętnił życiem. Pierwsze skojarzenie, jakie miałem, kiedy zacząłem w to grać, to GTA dla dzieci, ale do tego wrócę za chwilę. Gra zadebiutowała w 2013 roku na konsolę Wii U, a na resztę current genów i PC-ta dopiero 4 lata później z podbitą rozdzielczością i krótkimi czasami ładowania.
Way we'll get to a safe distance now.
Głównym bohaterem gry jest Chase McCain, gliniarz i chluba miasta LEGO City, który powraca, aby ponownie złapać legendarnego złoczyńcę Rexa Fury'ego. W tym celu działamy pod tytułową przykrywką, więc będziemy mieli okazję wcielić się w rabusia, budowlańca, astronautę, strażaka czy górnika. W każdej misji trzeba zmieniać kostiumy, aby pchać fabułę do przodu. Dla przykładu, w stroju rabusia otworzymy drzwi za pomocą łomu, strażakiem ugasimy ogień, a górnikiem na przykład rozłupiemy kamienie stojące nam na drodze. Świat LEGO City można określić jako GTA dla dzieci z kilku różnych powodów.
Can you give me a crash course so I don't
Mamy tu duży otwarty świat z wieloma atrakcjami, z którymi można wchodzić w interakcję.
No need. The NCD is at Apollo Island.
No nie tak wielkie jak te z GTA, ale na tle innych gier LEGO wygląda imponująco.
Fly it by remote control. What about Blackwell's I'll
Mamy tu lasy, pola, plaże, miasto, wyspę, na której jest więzienie i nawet baza na Księżycu. Same lokacje zostały starannie wykonane i nie ma się wrażenia, że coś zostało skalkowane w kilku miejscach.
This way, sir. We're getting the rocket ready right now.
Oczywiście na tak dużym obszarze musiały pojawić się jakieś różne środki transportu, a tutaj jest tego masa. Są tu samochody i kompaktowe, sportowe, terenowe, limuzyny, traktory, motocykle, pociągi, kosiarki, łodzie i helikoptery. Ale z helikopterami nie jest tak pięknie, bo nie możemy wylądować, gdzie nam się podoba, tylko na lotniskach, a to psuje całą frajdę z latania. Fizyka pojazdów jest mocno umowna, ale że mamy do czynienia z klockami LEGO, to można przymknąć na to oko. LEGO City Undercover jest grą dla dzieci, ale nie jest też tak infantylne, żeby dorośli nie mogli się przy tym dobrze bawić. Wręcz wiele żartów zrozumieją tylko dorośli, zwłaszcza fani filmów akcji. Jest tu sporo nawiązań do takich filmów jak Starsky i Hutch czy Terminator.
Hey, what do you know? They you can handle this ring.
Co do kanapowego grania, mamy tu podzielony ekran, a obaj gracze mogą w tym samym czasie do woli eksplorować cały obszar i przechodzić razem misje. Porównując to do starszych gier LEGO, tu wreszcie jest normalnie podzielony ekran, bez żadnych dziwnych wygibasów. Cały wątek fabularny przeszliśmy z córką razem, tym, że ja zajmowałem się pchaniem fabuły, a córa z początku uczyła się, czym co się robi, później odkrywała różne znajdźki, a w późniejszych misjach razem ze mną w pełni brała udział w przygodach Chase'a McCaina. Jak przystało na grę dla dzieci, tu nie ma przemocy, a walki są umowne i wyglądają bardziej jak rzuty w judo. Podsumowując, policyjna przygoda w LEGO City jest pełna błyskotliwego humoru, a każdy następny rozdział zaskakuje czymś nowym i zawsze jest coś fajnego do roboty. Polecam nie tylko fanom klocków, a najwięcej frajdy wyciśniecie z tej gry, grając we dwie osoby. Nieważne, ile wasz kompan ma lat. Pozdrawiam was cieplutko, cześć!